Czy kiedykolwiek czułeś to obezwładniające, magnetyczne przyciąganie do kogoś? Uczucie, że znacie się od wieków, że to przeznaczenie, tylko po to, by wylądować w oku cyklonu emocjonalnego chaosu, bólu i wyczerpania. Ta granica między kosmicznym połączeniem a karmiczną katastrofą jest cieńsza niż myślisz. I właśnie na tej granicy wielu z nas traci lata życia, myląc ból z pasją, a uzależnienie z miłością. To nie twoja wina. Te intensywne połączenia są zaprojektowane tak, by nas oszukać. W tym filmie przekażę Ci 5 brutalnie szczerych, konkretnych znaków, które pozwolą Ci bezbłędnie odróżnić bezpieczne, wspierające połączenie bratnich dusz od uzależniającej, niszczącej pułapki karmicznej. Zostań ze mną, a dam Ci narzędzia, byś już nigdy więcej nie wszedł w tę samą bolesną rzekę. Znak numer 1. Fundament połączenia. Zwróć uwagę na to, na czym opiera się wasza relacja od samego początku. Połączenie karmiczne rodzi się w chaosie. Czuje się jak tornado. Nagłe, gwałtowne, uzależniające. To ciągłe wzloty i upadki. Dziś jest idealnie, jutro walczycie o przetrwanie. Twoje ciało jest w stanie ciągłej walki lub ucieczki. Z drugiej strony, połączenie z bratnią duszą ma fundament spokoju. Nawet jeśli na zewnątrz jest burza, obecność tej osoby jest jak powrót do domu. To uczucie głębokiego, wewnętrznego ukojenia. Nie musisz walczyć o ich uwagę, nie musisz udowadniać swojej wartości. Po prostu jesteś. Zadaj sobie pytanie, czy ta osoba wnosi do mojego życia więcej chaosu czy spokoju? Odpowiedź jest twoim pierwszym kluczem. Znak numer 2. Kierunek waszego wzrostu. Relacje mają być naszymi akceleratorami rozwoju. Ale w jakim kierunku cię przyspieszają? Pułapka karmiczna sprawia, że kręcisz się w kółko. Ciągle przerabiacie te same problemy, te same kłótnie, te same dramaty. Zamiast rosnąć, czujesz, że się cofasz. Twoje najgorsze cechy, twoje najgłębsze lęki i traumy są nieustannie aktywowane, ale nie ma miejsca na ich uzdrowienie. To jak bieganie w kołowrotku, mnóstwo wysiłku, zero progresu. Prawdziwa bratnia dusza inspiruje cię do wzrostu w górę. Oboje stajecie się lepszymi wersjami siebie, nie dla siebie nawzajem, ale dzięki sobie. Ta osoba widzi twój potencjał i naturalnie go wspiera. Czujesz się bezpiecznie, by odsłonić swoje słabości, bo wiesz, że nie zostaną użyte przeciwko tobie. Prawdziwe połączenie leczy, nie rani. Popycha cię do przodu, nie ciągnie w dół. Znak numer 3. Przepływ energii. To jest niezwykle fizyczny, namacalny znak. Poświęć chwilę i zastanów się, jak się czujesz po spotkaniu z tą osobą. Związek karmiczny to energetyczny wampiryzm. Po spotkaniu czujesz się wyczerpany, osuszony z energii, zdezorientowany.
Nawet jeśli były chwile euforii, pod spodem czai się uczucie niepokoju i zmęczenia. Musisz dochodzić do siebie po czasie spędzonym razem. Natomiast spotkanie z bratnią duszą ładuje twoje baterie. Czujesz się ożywiony, zainspirowany, pełen energii. Ta osoba nie zabiera twojej siły, ale ją pomnaża. To uczucie, jakbyś podłączył się do źródła czystej energii. Masz więcej siły do działania, do tworzenia, do życia. Twoje ciało się relaksuje. To proste fizyczne prawo. Jeśli połączenie cię wyczerpuje, to nie jest to połączenie, które macie wspierać. Znak numer 4. Lustro prawdy versus lustro zniekształceń. Każda znacząca relacja jest dla nas lustrem. Pytanie brzmi, co w nim widzisz? W pułapce karmicznej druga osoba jest jak krzywe zwierciadło z wesołego miasteczka. Odbija i powiększa twoje największe wady, traumy i niepewności. Sprawia, że czujesz się gorszy, niewystarczający, wybrakowany. Jej krytyka, jawna lub ukryta, uderza w twoje najczulsze punkty, sprawiając, że wątpisz w samego siebie. Bratnia dusza to lustro prawdy. Owszem, pokaże ci twoje wady, ale zrobi to w sposób, który inspiruje do zmiany, a nie wpędza w poczucie winy. W jej oczach widzisz swoją najlepszą wersję. Przypomina ci o twojej sile, twojej wartości, twoim potencjale. Dzięki niej widzisz siebie jaśniej i z większą miłością. To połączenie, które buduje twoją pewność siebie, a nie systematycznie ją niszczy. I wreszcie znak numer 5. Wizja przyszłości. Jak wygląda przyszłość, kiedy myślisz o tej relacji? W związku karmicznym przyszłość jest mglista, niestabilna i przerażająca. Żyjesz z dnia na dzień w ciągłej niepewności. Nie możesz snuć wspólnych, odległych planów, bo nie wiesz, czy za tydzień wciąż będziecie razem. Myśl o przyszłości z tą osobą napawa cię lękiem, a nie ekscytacją. Z bratnią duszą przyszłość jest naturalnym, ekscytującym kolejnym krokiem. Czujesz wewnętrzne przekonanie i bezpieczeństwo. Możecie rozmawiać o wspólnych celach, marzeniach i planach, a to przynosi spokój i radość. Nie ma dramatycznego pytania, co z nami będzie. Jest cicha pewność, że cokolwiek się wydarzy, przejdziecie przez to razem. Wspólna przyszłość jest inspirującą wizją, a nie źródłem niepokoju. Spójrzmy prawdzie w oczy. Rozpoznanie, że tkwisz w pułapce karmicznej, jest bolesne. To przyznanie, że ta epicka historia miłosna, w którą tak bardzo chciałeś wierzyć, jest w rzeczywistości lekcją do odrobienia. Ale właśnie na tym polega twoja moc. Te połączenia nie przychodzą, by nas zniszczyć. Przychodzą, by pokazać nam rany, które wciąż wymagają uzdrowienia. Miejsca, w których nie kochamy samych siebie wystarczająco mocno, by odejść od czegoś, co nas rani.
Transformacja zaczyna się w momencie, gdy przestajesz romantyzować ból. Gdy patrzysz na te 5 znaków i z brutalną szczerością przyznajesz, to nie jest miłość, na którą zasługuję. Kiedy odejdziesz od chaosu, zrobisz przestrzeń na spokój. Kiedy przestaniesz być energetycznie wysysany, odzyskasz siłę do budowania własnego życia. Kiedy przestaniesz patrzeć w krzywe zwierciadło, zobaczysz swoją prawdziwą wartość. Twoje życie po uwolnieniu się z pułapki karmicznej nie będzie puste. Będzie pełne ciebie, pełne twojej energii, twoich marzeń i twojego spokoju. A właśnie wtedy, gdy jesteś w pełni sobą, przyciągasz połączenie, które nie jest lekcją bólu, ale celebracją życia. Prawdziwą bratnią duszę. Jeśli jesteś gotów przestać powtarzać te same bolesne schematy i zacząć przyciągać połączenia oparte na spokoju i wzroście, subskrybuj. Bo w następnym filmie zbadamy psychologiczny powód, dla którego tak często mylimy traumatyczne więzi z prawdziwą miłością.